Miejska Biblioteka Publiczna w Kraśniku korzysta z systemu bibliotecznego Mateusz. Niesie on ze sobą wiele możliwości. Chcemy przybliżyć Wam niektóre z nich. Wszystkie czasopisma dostępne są tylko w czytelni. Książki do wypożyczenia można zarezerwować oraz obejrzeć długość kolejki oczekujących. Długość kolejki do jednej pozycji nie może przekraczać pięciu osób. Jeżeli dostępne są na przykład dwa egzemplarze danego tytułu, maksymalnie wyniesie ona wtedy dziesięć osób. Przejdźmy do dostępności pozycji. Część księgozbioru biblioteki jest dostępna tylko na miejscu. Pozostałe pozycje można wypożyczyć na okres trzydziestu dni. Jako przykład pokażemy Wam opis losowo wybranej przez nas książki. Jak widać, na samej górze wyświetla się tytuł danej pozycji. Pod spodem mamy tytuł oryginału. Pod tytułami znajduje się tabelka. Po prawej stronie widzimy okładkę książki, a po lewej kolejno autora, adres wydawniczy, serię, hasła, opis fizyczny, sygnaturę, kod inwent, treść, spis treści, na który możemy kliknąć, uwagi, dostępność. Na samym dole widzimy komunikat, czy uwzględnić przy wydruku, który możemy wybrać. Wracając do pola dostępność, widzimy, czy można wypożyczyć daną pozycję, czy też jest dostępna tylko na miejscu. W tym przypadku dostępny jest jeden egzemplarz tej książki, a pozycję można wypożyczyć na czternaście dni. Dziękujemy.